Dzień dobry, Jacek Gądek, poranna rozmowa Gazeta kropka p l, a jest już ze mną pan Tadeusz Cymański, poseł z klubu Prawa i Sprawiedliwości, Solidarna Polska. Dzień dobry.
Doskonale, precyzyjnie pan zapowiedział. Tak jest. Witam serdecznie, melduję się.
Panie pośle, ale czy pan cały czas będzie w tym klubie Prawa i Sprawiedliwości, czy, i czy Solidarna Polska cały czas będzie w Zjednoczonej Prawicy po tym, jak Mateusz Morawiecki przywiózł taką nowelę ustawy o Sądzie Najwyższym z Brukseli, która ma oto odblokować pieniądze na K P O?
No, wielokrotnie marzyłem, żeby mieć te umiejętności profetyczne, a więc przewidywania przyszłości. I pomimo wielu lat postępy są niewielkie. Co więcej, nauczyłem się, żeby nie przewidywać.
Ale prorokiem być trudno, ale jednak, panie pośle, ale jeśli jest się politykiem, to się scenariusze jak szachista zakłada.
Można, można zakładać pewne scenariusze.
Jest konkretny scenariusz na, powiedzmy, miesiąc.
Ale jeżeli chodzi o rzetelność, to wolę matematyków, a matematycy to prawdopodobieństwo. Więc mogę operować takimi terminami i to jest ok, i to jest fair play, co jest bardzo prawdopodobne czy mniej prawdopodobne. Ale wykluczyć nie powinno się nigdy, bo nauczyłem się tego właśnie w Sejmie przez dwadzieścia pięć lat.
To w takim razie co jest najbardziej prawdopodobne?
No.
Zostajecie czy wychodzicie?
Y, oczywiście, że zostajemy. To jest bardzo...
Czyli oczywiście, czyli sto procent, tak?
Bo, no, no to już zaprzeczyłem, jakby sobie powiedzieć sobie, będę precyzyjny. Najbardziej prawdopodobne, wysoce prawdopodobne jest i to jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, bo jest to rozsądne i logiczne, żeby utrzymywać jedność Zjednoczonej Prawicy.
Ale za wszelką cenę?
Nie za każdą, ale za bardzo wysoką tak.
Ale to jest wysoka cena, ta ustawa przywieziona, uzgodniona z Komisją Europejską.
Okej. Spora, yy, spora cena, bo dla nas to jest bardzo ważna rzecz. My tego nie ukrywamy, ale też nie obnosimy się tym, tylko mówimy, dlaczego i na czym polega różnica, co jest czymś... Ludzie się dziwią. Nie wiem, dlaczego za tej komuny tak było i nawet w tej demokratycznej Polsce, że wszyscy mają być na baczność. No nie. Jest to przykład teraz, właśnie ten teraz, kiedy w łonie opowiedzi, o czym mówił prezes, nawet te wypowiedzi niektórych szokujące, i jest poważny spór i różnica zdań. Bardzo ostra, bardzo wyraźna, niestety przekładająca się nawet na wypowiedzi niektóre, nad czym boleję.
Ale panie pośle, ale jest tak, że oto no, Solidarna Polska zawsze perorowała o tym, że oto so, suwerenność państwa, suwerenność Polski to jest rzecz absolutnie fundamentalna, a tutaj okazuje się, że ustawa była pisana przez premiera, przez ministra do spraw europejskich Szymona Szynkowskiego vel Sęka wespół z urzędnikami Komisji Europejskiej.
Ale, no, to mocne słowo, ale tak to odczytujemy. Tak.
Ustawy pisano w Brukseli. Dla pana to powinien być policzek.
Proszę pana, proszę pana, nie gdzie pisano, tylko czyja ręka i kto ją firmuje.
Oto może ręka komisarzy Unii Europejskiej, skoro komisarze akceptowali taki konkretny, taką konkretną formę tej ustawy.
Uwaga. Y Na szczęście i o to walczymy, to nam może się nie podobać, ale nie, oni sobie mogą pisać sto razy. Natomiast w Polsce, tu, Nad Wisłą, w Warszawie. Polski parlament to przyjmie, a prezydent będzie musiał tą ustawę przyjąć. A więc yy, ja uważam, że nie ten, kto mówi, kto wymyśla, tak dalej, ale ten, kto bierze odpowiedzialność i kto za to odpowiada. I mamy polskie państwo, uważam, demokratyczne i bronimy tego jak lwica. Tymczasem, tymczasem ma pan rację. Te naciski, ten szantaż i te działania Unii Europejskiej, ale najgorsze, ściszę głos. Polska ręka, proszę pana, i polskie buzie, i polskie języczki w Unii Brukselskiej głosują i zabiegają, żeby Polsce zablokować.
Ale pan będzie teraz mówił, że, ale pan o to będzie mówił zaraz, że to jest Targowica, że Platforma, że Tusk to są...
Ja tych słów nie używam, ale muszę, ale muszę.
To jest współczesna Targowica.
Panie redaktorze, panie redaktorze, ale...
Ale panie pośle, ale niech pan zostawi. Jest pan z obozu Prawa i Sprawiedliwości.
Nie.
Chcemy pana pytać o sprawy Prawa i Sprawiedliwości, a nie o Donalda Tuska i Platformę Obywatelską.
I ale, panie redaktorze, dobrze, tak.
Panie pośle, zacytuję panu pana kolegę z partii. Pisał niedawno Janusz Kowalski, wiceminister rolnictwa, ale o Unii Europejskiej bardzo często się wypowiada. Pisał niedawno, weto albo śmierć. To hasło obrony polskiej suwerenności aktualne jak nigdy. Chodziło o kilka wet do nowych podatków unijnych. Żadnych wet nie było, to powinna być w takim razie śmierć.
Panie redaktorze, drogi panie redaktorze, drodzy państwo, ja jestem dwadzieścia pięć lat w Sejmie, mam sześćdziesiąt siedem lat. Młodość.
Może czas już na śmierć polityczną.
Nie, młodość, proszę pana, nie podzielam takich ostrych słów. To biorę na karb retoryki. To się zdarza, no. W rodzinie, później się żałuje. To, co się wypowiada i sposób, i forma, moim zdaniem, budzi moje wiele wątpliwości, a nawet mówię tym młodym kolegom, tym młodym, takim podjaranym, mówię, słuchaj, jesteśmy w jednej koalicji. Krytyka to nie jest jeszcze atak, a takie słowa radykalne, później człowiek się staje zakładnikiem własnych słów. I pan tutaj to wyłapał i pan w nas teraz...
No to proszę wywalać, pro, proszę wywalać Janusza Kowalskiego z partii.
Tak, spytam go i ja mówię, i zobacz, powiedziałeś śmierć, to teraz śmierć, tak? Janusz, byłem u redaktora w Agorze na Czerskiej, wyborcza kropka p l i, i, i ja mam, proszę ciebie, bęcki za ciebie brać.
I dostał pan instrukcję, tak?
Chłopie, nauczmy się czegoś. Nie mów matole, co się dzieje w szkole. W ogóle ten problem i kryzys między Morawieckim i Ziobro albo Solidarną Polską i PiSem, PiS jest hegemonem, nie zapominajmy. Proszę pana, to w rodzinie, wewnętrznie, wewnętrznie, to się powinno tak rozstrzygać jak z Piotrem Naimskim, który jest wspaniałym człowiekiem, ale odszedł do dzisiaj nie wiedzą dlaczego, bo to się robi właśnie tak.
No ale dwadzieścia sztuk szabli w Sejmie to jednak sporo Solidarnej Polski. Ale przecież Jarosław Kaczyński Naimskiemu powiedział wprost, że z nim nie da się współpracować, bo wszystko blokuje. Tak samo Solidarna Polska. Nie da się z wami współpracować. Wszystko chcecie blokować.
Głupi nie jestem, żeby we własny obóz albo przekraczać granice. Natomiast na szczęście nie muszę się z wszystkim zgadzać. Mogę mieć wątpliwości, które sobie cenię.
A ta sytuacja obecna jest szalenie trudna, bo szantaż jest ewidentny. Nie będę tutaj y, łamał jako gość zasady, ale sabotaż i dywersja polskich parlamentarzystów jest dla mnie faktem.
Szantaż ze strony Unii Europejskiej, tak? To ma pan na myśli?
Krótko to powiedziałem. Nie mogłem sobie tego odmówić. I gdyby nie to, to już te pieniądze by tu były. Ale zostawmy to.
Ale dla Zbigniewa Ziobry to dywersantem jest Mateusz Morawiecki, premier pana rządu również.
I uważam, że nie można mówić, będąc w koalicji rządowej, tu się nie zgadzam, bo pan tutaj chyba, nie wiem, czy publicznie powiedział, że jest dywersantem, bo słowa są słowa. Bardzo ważna rzecz jest. Pamiętajmy.
No to słowa w takim razie, pasmo porażek pana kolega Jacek Ozdoba z Solidarnej Polski o polityce Mateusza Morawieckiego popełnia historyczne błędy, to y, przecież też Solidarna Polska o tym mówiła. Pozbywała się suwerenności Polski, miękiszon, frakcja, frakcja banksterów, tak pana koleżanka Beata Kempa.
Yy. Yy. Tak. Jestem Solidarnej Polski i nie mogę się od tego odcinać, ale mogę w mądry, zdecydowany, publiczny sposób się od tego zdystansować. I tego języka...
No to pan, to powinien pan wystąpić z Solidarnej Polski w takim razie.
O nie, proszę pana, o właśnie nie, panie redaktorze, gdyby tak było, to rozwody co dzień i partie by padały. Proszę pana, no nie, właśnie to jest to.
Czy, czyli lubi, lubi, lubicie się żreć w jednej partii, tak?
Jest to. To nie tylko pan, ale moi koledzy inni, zwłaszcza z opozycji. Tadek, na co ty czekasz? Co ty w tym partii robisz? To ja panu powiem, co robię. Całe życie marzyłem, żeby skończyć z władzą liberałów. I ta koalicja dla mnie, ja pochodzę z dość biednej rodziny i powiem panu, robimy błędy, mamy różne zaniedbania, zdamy sprawę z włodarstwa, bo wybory tuż, ale powiem panu, że zmiana polityki ze skrajnie liberalnej, wbrew temu, co mówi ten obłudnik o na imieniu Donald, proszę pana, komputer sprawdźcie, sprawdźcie, co robili osiem lat.
Ale, ale panie pośle, w takim razie, żeby, żeby nie dopuścić Donalda Tuska do władzy, pan, pan jest liberałów, jest pan w stanie być w koalicji nawet z, powiedzmy, autorem pasma porażek, frakcją banksterów, et cetera.
Nie, to jest dla mnie bezcenne. Liberałów! Liberałów! Jestem w stanie przełknąć żabę, nawet ropuchę takie żaby jestem w stanie przełkać, bo warto cenę wysoką, nawet za cenę.
Nawet z diabłem. A Morawiecki to jest ropucha?
Nie, nie, ale ja mówię, metafory używam, inteligencja słuchaczy wie, jestem w stanie nieraz się nie zgadzając z czymś, być i trwać i bronić tego, bo alternatywą jest powrót liberałów.
To, panie pośle, konkret w takim razie. Pan ma pełne zaufanie do Mateusza Morawieckiego jako premiera?
Ja do siebie nie mam zaufania pełnego, a co dopiero do ludzi. Proszę pana, zaufanie, ślepe zaufanie, ślepe zaufanie nie.
Ale so, no to w takim razie zostawmy zaufanie. Czy premier jest dobrym premierem? Czy Mateusz Morawiecki jest dobrym premierem?
Myślę, że jest w ciężkiej sytuacji i moim zdaniem jest premierem przede wszystkim, najważniejszą rzeczą jest dla mnie, że jest nie, że jest niekwestionowany i że jest akceptowany, bo trzeba tutaj powiedzieć, to bardzo dziwne, co zaraz powiem, ale powiem panu, że tak naprawdę jednak kluczową osobą dla zrozumienia wszystkiego jest postać Jarosława Kaczyńskiego.
Że nie jest Tuskiem, tak?
I skoro Jarosław Kaczyński, nie mój lider, tylko PiSu, postanowił i ma do niego zaufanie, to wie pan, rozrabiać Albo robić prezent dla opozycji. Idź, zostaw ich, podzielcie się. Przecież oni nie mają programu, tylko liczą na to, że my się, proszę pana, rozegramy. Nie, nie, po trzykroć nie.
Oj, rozgrywacie się, yy, a nawet, nawet nie trochę.
Trochę tak, nad czym boleję, ale ja tu panu mówię i tym, którzy nas słuchają, mówię, ja do tego rączki nie przyłożę, a doświadczenie mi mówi, uważajcie, podział to koniec.
Pa, panie pośle, to w takim razie, jeśli pan nie przyłoży do tego rączki, albo i dwóch rączek, to jeśli Prawo i Sprawiedliwość przeforsuje tę ustawę wbrew Solidarnej Polsce za pomocą głosów chociażby P S L u, to pan zostaje w klubie, zostaje pan w Zjednoczonej Prawicy, popiera pan rząd, bez względu na to, co na przykład władze Solidarnej Polski by postanowiły.
No? Tak. Tak. Jeżeli taki scenariusz będzie, a on jest możliwy, liczę się z tym i uważam, w tej chwili powiedziałem, nie każdą cenę, ale wysoką cenę. Dlatego, że można sobie różne rzeczy gadać. Najważniejsza sprawa to jest miliony ludzi i ich sytuacja. I to będzie decydować, mam nadzieję, przy urnie. Każdy sobie postawi pytanie, ci są tacy, a tamci są siacy. Tylko co ja z tego mam jako obywatel? Jeżeli ludzie uznają, że liberałowie będą lepiej rządzić, proszę bardzo, demokracja jest.
Ale zostawmy już tych liberałów, tego Donalda Tuska.
Ale to jest ważne. Dla mnie kluczowe.
Ale pan jest akurat w Zjednoczonej Prawicy. Może chyba Zjednoczona Prawica jest dla pana kluczowa, a nie Donald Tusk.
Tak. Yy, yy.
Panie pośle, chcę panu zacytować pana kolegę Sebastiana Kaletę, wiceministra sprawiedliwości, prawnika. On mówi, że ta ustawa o Sądzie Najwyższym Prawa i Sprawiedliwości to jest wstęp do um, ogromnego chaosu.
Czytałem to.
No właśnie. I co? I pan się godzi na chaos?
A nie, nie.
Kaleta mówi, że sędziowie będą brać za zakładników każdego Polaka, że będą mogli to robić.
Proszę pana, nas słucha ileś tam ludzi, to ja panu coś powiem. Moim zdaniem, proszę się też nie gniewać, jeżeli kogoś to dotknie. Znakomita większość, rozmawiam z ludźmi. Jestem blisko ludzi.
Nie obchodzi ludzi to, tak?
To, że praworządność w, w rankingu, co jest najważniejsze, jest na jakimś tam miejscu, pan sprawdzi. Proszę mhm. sprawdzić, sprawdźcie sobie, proszę państwa. Najważniejsze praca, zdrowie, obrona, bezpieczeństwo, wykształcenie.
A wy się żrecie o to.
A mówią, o co wam chodzi? O jaką praworządność wam chodzi? Proszę pana, taka jest, no to są fakty pewne do sprawdzenia. Natomiast to, co pan mówi, to, że tutaj takie słowa padają, no ja muszę powiedzieć tak, jest to dla mnie bardzo ciekawe, bo ja nie jestem prawnikiem, a to też jest bardzo ważne, bo temat jest naprawdę niełatwy. Ja będę teraz oczekiwał, bo mam, zachowuję sobie prawo do własnej opinii, szanując moich kolegów. Na szczęście Solidarna Polska nie jest partią dyktatu. Nie wiem, czy będzie dyscyplina, ale nie zostawię w tym momencie. I co więcej, bez akceptacji znajdę zrozumienie.
Znajdę zrozumienie, bo to jest gra również przy okazji, żeby podzielić obóz Zjednoczonej Prawicy.
Ale to wspomniał pan o dyscyplinie. Jeśli w klubie Prawa i Sprawiedliwości będzie dyscyplina przy okazji głosowania tej ustawy mającej odmrozić pieniądze na K P O, to pan się podporządkuje dyscyplinie, czy nie?
W klubie, klub nie może mieć, w klubie może być, i pamiętajmy, że są osobne partie.
Ale klub jest jeden.
Solidarna Polska jest koalicjantem, koalicjantem jest.
Ale klub jest jeden. Można prowadzić.
No nie, nie wiem, to się uśmiecham, dlatego że nie sądzę. Myśmy już głosowali odrębnie i była dyscyplina, proszę pamiętać. Proszę pana, rozum. Co mówi rozum? Bo niestety dylemat jest taki jak świat.
Ale co, pa, ale co pana, panu rozum, pana rozum podpowiada?
Rozum mi mówi, że ta cała historia jest bardzo ważna i szanuję i nawet podzielam zdanie, ale życie mnie uczy też coś ważniejszego, proszę pana, że szantaż Brukseli, który ma miejsce, tak uważam i uważam, i tu się zgadzam z kolegami absolutnie, stawia pytanie dramatyczne.
Głosować za? Ale
Czy można ulegać szantażowi w sytuacji, kiedy jest wojna, kiedy potrzeba pieniędzy?
to panie pośle, to niech pan powie wprost.
No.
Tak, nie. Czy rząd Prawa i Sprawiedliwości uległ, jak pan mówi, szantażowi Unii Europejskiej?
Nie wiem, czy uległ, bo nie znam szczegółów tej ustawy, czytałem ją na gorąco. Dla mnie tam jest najważniejsze są kwestie.
A może jesteście miękiszonami, bo oto jednak takiemu szantażowi, jak pan mówi, ulegliście, a ustawa była pisana w porozumieniu z komisarzami Unii Europejskiej.
Wie pan, ja znam przysłowia i powiedzenia, bo ja, nie, wie pan, ja lubię przysłowia i porzekadła, wie pan. Moja mama mi kiedyś tłumaczyła, że mądry głupiemu ustępuje i czasami ustępstwo, czy nawet kapitulacja, jeżeli jest logiczna i ma rozumowe racje, może być usprawiedliwiona. To nie eleganckie, to fatalne. Ja rozumiem dylemat ten straszliwy. Przysłowie, kiedy ludzi kupa i Herkules. Nie będę kończył w radiu. Proszę pana, więc Bruksela ma kasę, ma poparcie polskich dywersantów, tych posłów, którzy proszą, nie dawajcie, nie dawajcie. Tu muszę powiedzieć, tu w Agorze,
Ale pan cały czas w tego Donalda Tuska i w tę Platformę Obywatelską bije, a to pana premier przywiózł z Brukseli taki deal, taką kapitulację.
ale e, tak, ale proszę pana, proszę pana, wie pan, po ile jest, są produkty, jaka jest inflacja i co ma, ja, ja premiera, widzi pan, my się różnimy.
Czyli premier sprzedał suwerenność za, za pieniądze?
Nie, poddał się, jak myślę, presji ogromnej i ogromnemu naciskowi i poza tym osaczony z różnych stron, tu wygląda jak obrona.
Czyli miękiszon, tak?
Nie, nie, proszę pana, ja nie będę powtarzał tego słowa, bo bardzo fajnie się mówi, a to idź i stań w sytuacji.
Ale to Zbigniew Ziobro, pana szef partii tak mówił.
Je, y, tak, ja tego słowa i ja tego...
To dzisiaj pan jest ofiarą, Solidarna Polska jest ofiarą retoryki Solidarnej Polski i lidera Solidarnej Polski.
Nie. Uważam, że te wypowiedzi nawet Zbyszka, mojego drogiego szefa, były wypowiedziami, które wzbudziły kontrowersje. Dzisiaj tutaj na Agorze w Czerskiej są wykorzystywane, żeby nas podzielić. No, muszę powiedzieć, Zbyszku, widzisz, no ciężko.
Ale jak pan przywołał Zbigniewa Ziobrę, to niech pan odpowie konkretnie.
Yy, tak.
Bo patrzę, ale panie pośle, patrzę na skład rządu.
My stoimy od początku na jednym stanowisku.
Odszedł niedawno minister do spraw europejskich Konrad Szymański. Przyszedł nowy Szymon Szynkowski vel Sęk.
Tak.
Jest ustawa, sprawa wydaje się być na ostatniej prostej do załatwienia.
Tak.
Zbigniew Ziobro jest ministrem sprawiedliwości od początku rządu Zjednoczonej Prawicy.
Może należałoby zmienić ministra sprawiedliwości, bo wymiar sprawiedliwości jest w stanie przedzawałowym, jest gorzej niż było.
Sprawdźmy. Sprawdźmy, jakie są zarzuty. Proszę państwa, proszę sprawdzić wniosek o odwołanie ministra. Skandal, panie redaktorze, kpina. Platforma napisała wniosek.
Ale pan znowu o tej Platformie.
No tak, ale bez Platformy nie można o tym rozmawiać, bo gdyby nie postawa yy, opozycji, by te pieniądze były.
To... Panie pośle, ale niech pan zostawi tę Platformę.
No.
To panu przywołam słowa pana premiera. Dziś jest gorzej niż było. To o wymiarze sprawiedliwości, o sądownictwie.
Tak, tak jest.
Kaczyński, Jarosław Kaczyński, pana drugi szef w Zjednoczonej Prawicy, o sądach jest gorzej, przyznaję to. Kto odpowiada za, za wymiar sprawiedliwości? Zbigniew Ziobro. To może dymisja Zbigniewa Ziobry?
No proszę pana, to nie jest takie proste. Dlaczego? Dlatego, że minister, a nie, a to trzeba powiedzieć wszystkim, którzy nas słuchają, że to nie jest tak.
Jak to nie? Dymisja, powołanie jest.
Minister Sprawiedliwości ma wpływ, ale bardzo ograniczony.
A, czyli imposybilizm, nic się nie da, tak?
Nie, tylko proszę pana, trzeba powiedzieć, doszło w Polsce do strasznej rzeczy. Jest dziesięć tysięcy ponad sędziów, tak? Ponad dziesięć tysięcy sędziów. Z tego szacujemy, że około tysiąca sędziów aktywnie, nie chcę publicznie oskarżać, ale jest właśnie pewne...
Stawia pan zarzut, że są w istocie politykami, tak?
To kilkunastu z nazwiska można wymienić. Proszę pana, jeżeli ktoś publicznie zabiera głos i publicznie manifestuje, to są całkiem inne sprawy, ale ma pan rację, tak. Niektórzy sędziowie powinni się zastanowić i będą na listach wyborczych już niedługo.
Ale czyli, czyli to sędziowie są winni, tak? A nie rząd, tak?
Tego nie powiedziałem, natomiast zwracam uwagę, że bardzo łatwo jest oskarżyć ministra o wszystko. I chcę powiedzieć to, że bardzo ważne, żeby kogoś odwołać i wotum nieufności, powinna być lista zarzutów. Natomiast mówiliśmy na komisji,
Ale to jest lista zarzutów. Jest gorzej niż było. Ósmy rok rządów Zbigniewa Ziobry w Ministerstwie Sprawiedliwości jest gorzej niż było. No i jaki może być cięższy zarzut?
to są wypowiedzi bardzo daleko idące, ostre. Myślę, że myślę, myślę, że myślę, nie, no jeszcze tego brakowało.
To proszę pouczyć Jarosława Kaczyńskiego, że, że mówi bzdury.
Ja powiedziałbym tak. Ja uważam, że zarówno nasza strona, Solidarna Polska w niektórych wypowiedziach i pan premier, myślę, że trochę przesadził w tych sprawach. Natomiast, że jest gorzej, okej, bo proszę pana, postawa to, co się dzieje z sędziami, którzy odmawiają, odmawiają.
A czyli sędziowie, Platforma, Tusk, sędziowie winni, tak? A,
No jak pan mnie pyta o ocenę Ziobry i proszę pana, było wotum głosowane, to chyba mówię dobrze w tej chwili, żeby sobie ludzie sprawdzili, jakie były zarzuty i żeby się uśmiechnęli.
a, a co powiedział o...
No. Ile zrobił rzeczy Zbigniew Ziobro?
Ale co powiedział Mateusz Morawiecki dobrego o Zbigniewie Ziobrze?
Mamy konkretne dokonania.
Tam nawet jego w, w obronie Ziobry swojego ministra premier nawet nie wymienił nazwiska swojego ministra.
Powiedział najważniejszą rzecz, że obaj są, yy, tak, nie powiedział, że jesteśmy w koalicji i mamy coś ważniejszego i większego niż różnica poglądów w tej sprawie.
Że go obronimy, tak? Czyli, czyli przetłumaczę to na język y, polski.
Tak?
Nienawidzimy się, no ale taka jest władza, musimy się bronić nawzajem, tak?
Nie bierzmy tych słów. Oni mają do siebie jakąś sympatię, mogliby mieć większą.
Sympatię.
Proszę pana, no wie pan, wypowiedzi są różne.
Chyba antypatię.
Nienawiść podszewką miłości. W małżeństwie mówimy o sobie nieraz różne rzeczy, a potem się kochamy. Koalicja to jest coś takiego trudnego. Ja widziałem różne rzeczy. Ale nareszcie doczekałem czasów, kiedy jest spór, konflikt, nawet takie słowa, co pan cytuje, bo to dla pana okazja i trudno się dziwić.
Mam okazję pana wybatorzyć, więc korzystam z tej okazji.
Natomiast, natomiast mówię wszystkim ludziom i proszę nie uważać, że to jest dziwne, bo trzeba się zastanowić. To co? Rozchodzimy się? No nie, no nie.
Ale to, panie pośle, to w takim razie Zjednoczona Prawica, pan daje gwarancję, dotrwa do wyborów i premier Mateusz Morawiecki dotrwa na tym stanowisku?
Gwarancję nie, ale, ale gra y, natomiast daje bardzo wysokie prawdopodobieństwo, graniczące z pewnością, tak bym nawet powiedział, że do najbliższych wyborów będzie startować jedna lista Zjednoczonej Prawicy. Jeżeli się stanie inaczej,
I Solidarna Polska na liście Prawa i Sprawiedliwości, tak jak było to poprzednio.
razem, razem to jest cudowne słowo, Zusammenarbeit, żeby było przyjemniej w tym kontekście niemieckim.
Kiedyś, kiedyś Jarosław Gowin miał partię Polska Razem, tej partii już w zasadzie nie ma, jest Porozumienie, też piękne słowo, partia schodzi na margines.
Razem, współpraca.
Więc piękne słowa, a polityka to są jednak dwie różne rzeczy.
Polityka jest brutalna, to tak, to prawda.
Pa, panie pośle, proszę mi powiedzieć konkretną rzecz. Czy Jacek Kurski, odchodząc do pracy w Banku Światowym, to uczynił jakąś krzywdę Zjednoczonej Prawicy? Pan płacze po nim?
Znam Jacka Kurskiego trochę i uważam, że to jest takie zaskakujące dla wielu, wykorzystane oczywiście też politycznie, bo to oczywiście musiało być wykorzystane. Natomiast uważam, że w tej roli, w tej funkcji będzie bardzo dobry.
Ale to w jakiej funkcji? Pan wie, jak ta funkcja się nazywa?
Zastępca dyrektora wykonawczego, tak.
No to bardzo proszę, tutaj pan przeczyta dużą czcionką.
Już czy, czy, czytałem, no tak. No tak, ale był...
Ale proszę od początku do końca.
Alternate Executive Director szwajcarsko-polskiej konsulaty w Grupie Banku Światowego w Waszyngtonie. Ja znam te dowcipy, bo poszły memy.
Ale to ja przy, przetłumaczę, to emeryturka.
No, no dobrze, no ale proszę pana, no zaraz, ale to nie jest funkcja tutaj w Sejmie czy gdzieś, tylko Polska, Polska jako państwo tam ma swojego reprezentanta.
I pan jest dumny z tego reprezentanta, tak?
Nie używam słowa dumy, natomiast jak ktoś krytykuje to, to niech się zastanowi, bo znam Jacka Kurskiego i wiem, że będzie bardzo dobry, bo jeżeli ja się dowiaduję, bo ja też nie jestem tutaj, żeby pan mnie nie przeceniał i państwo, bo ja się nie będę mądrzył w sprawach, na których się nie znam. Natomiast według tego, co mówiono w tej kwestii, to jest specyficzna rola, to jest rola bardzo polityczna, to jest ten organ, który decyduje o pieniądzach kierowanych na różne ważne cele i tutaj bardzo ważne są umiejętności też polityczne. To nie jest analiza wybitnych ekonomistów.
Czyli, czyli w Banku Światowym najbardziej potrzebny jest polityczny bulterier, tak?
Bulterier nie, ale człowiek z talentem.
A z talentem, ale przecież sam od się, o sobie tak mówił, że jest bulterierem.
A tu powiem jedną. E, a Jacek Kurski... No to może mówił, ale proszę pana, ale ja uważam, że oprócz kompetencji, kwalifikacji, doświadczenia, wykształcenia różnych rzeczy, nie da się zastąpić czegoś, a Kurski może być znienawidzony, a zwłaszcza tu, w Wyborczej, ale powiem, bo jego brat jest też w Wyborczej, a ciekawostka. A natomiast powiem, że jest na tyle zdolnym człowiekiem i utalentowanym, że w różnych rolach, bo talent się nie y, kupi tego, ani z tym trzeba się urodzić. Pamięć znakomita i te panie, które szczekają na niego, niech spotkają się w telewizji razem i niech się sprawdzą, co one wiedzą o tych państwach, o geografii, o gospodarce, o historii, bo do takich spraw trzeba mieć głowę i trzeba mieć pamięć i trzeba mieć wyobraźnię i rozeznanie takie ogólne.
Ale panie pośle, pan, pan, pan mówi, że Jacek Kurski jest znienawidzony, ale też jest znienawidzony w Zjednoczonej Prawicy, zwłaszcza przez obóz Mateusza Morawieckiego.
A to Kurski ma. Tu panu to mówię.
Ale chcę zmienić temat, na sam koniec już.
No i wie pan, ja panu powiem, że jeszcze, do, o wielkości człowieka i o jego pozycji świadczy nienawiść wrogów, okej?
Sejm, panie pośle, stawiamy kropkę w tym wątku.
Dalej.
Ostatnia sprawa. Sejm przyjął uchwałę, która uznaje Rosję za państwo sponsorujące i stosujące terroryzm. I oto w tej uchwale jest poprawka Antoniego Macierewicza, która stwierdza, że oto Rosja jest bezpośrednio odpowiedzialna za katastrofę smoleńską. Jakie pan ma dowody na to, a głosował pan za tą uchwałą, że Rosja jest bezpośrednio odpowiedzialna za katastrofę smoleńską?
Y Dowody, dowody, proszę pana, no to ja, z tego co ja czytałem w raporcie chyba Laska, sposób przygotowania, nie mówię o zamachu, odróżniajmy też, tutaj nie ma mowy o zamachu, jest o katastrofie, odpowiedzialności w sensie przygotowania wizyty, ponieważ to, że kontrolerzy lotów byli, sztomy zdjęłali, to można sprawdzić.
No jak, gdzie są, jakie są? Ale to jest bezpośrednia odpowiedzialność?
A czy pośrednio, czy bezpośrednio, natomiast y, przygotowanie, no jest, ale wie pan, niuanse, natomiast to zdanie, o którym pan teraz tu czyta, dla mnie nie jest najważniejszym, kluczowym.
Ale no jest pewna różnica, prawda?
Zdaniem kluczowym jest to, co jest w całej treści uchwały, bo ta sprawa budzi kontrowersje i dyskusję. Zestrzelenie samolotu holenderskiego nie.
Tak, ale ona, ta sprawa buduje, znaczy budzi kontrowersje, no bo to jest wskazanie wprost, że Rosja jest winna katastrofy smoleńskiej.
No.
Tak też mówi raport podkomisji smoleńskiej Antoniego Macierewicza, ale śledztwo prokuratury tego w żaden sposób nie potwierdza.
Nie jest zamknięte, tak?
Podobnie, no a który rok już trwa?
Nie jest zamknięte.
To może wiecznie trwać i niczego, niczego, ale też raporty komisji Millera tego nie potwierdzały, zaprzeczały bezpośredniej odpowiedzialności, chociaż przewiny ze strony Rosji były.
Bez wraku będzie trwało jeszcze dłużej. Tak, panie redaktorze, sprawy wątpliwe, dyskusyjne. Tutaj bardzo ciekawie na ten temat powiedział profesor Zybertowicz, którego sobie bardzo cenię, że też miał do tego pewien dystans, do tego zdania, Twierdząc i mówiąc, że pomimo wysokiego prawdopodobieństwa, używamy tutaj tego y, zamachu, nie ma stuprocentowej pewności i dlatego,
Tutaj jest, tutaj jest stwierdzenie, jest pewność, a nie wysokie prawdopodobieństwo.
ale mówimy o zamachu też, tak? Mówię o zamachu w tej chwili, bo w, w Polsce, wie pan, różnica jest niewielka, ale zasadnicza różnica. I uważam, że alternatywa głosować przeciw i nie głosować, czy przyjąć nawet w tym, z tą dyskusyjną rzeczą, to jednak uważam, że Rosja jest krajem terrorystycznym, ale proszę pana, z tego będzie w Polsce rozmowa i nasza, nasz, nasza, nasz fragment jest tego dowodem. Natomiast pan powie, że się czepiam. Natomiast to, że gremium chyba jeszcze potężniejsze, Parlament Europy uznał Rosję za państwo, które sponsoruje terroryzm. To jest skandal o wiele większy niż to.
Ale tam, tam akurat o odpowiedzialności Rosji za katastrofę smoleńską słowa nie było. Jednym słowem, panie pośle, na sam koniec, czy...
Coś gorszego było, że w ogóle nie nazwali terrorystą Rosji, no bo powiedzieli, że sponsoruje. To są dopiero hece. Proszę pana, a niektórzy...
A to są, ale to są kwestie raczej prawne.
To jest kompromitacja, kompromitacja.
Panie, panie pośle,
Absolutnie mordują w Buczy, w Irpieniu. Co oni wyprawiają?
co do, te, co do tego, że mordują, jest to czyste barbarzyństwo, pełna zgoda.
Okrucieństwo.
Jednym słowem, tak, nie, w pana ocenie, wedle pana mądrości, był zamach w Smoleńsku, czy nie?
Powtórzę za profesorem. Gwarancja, jeżeli nie mam... Ja y, lubię Dostojewskiego. Dostojewski powiedział, że lepiej dziesięciu winnych uniewinnić niż jednego niewinnego skazać. Dopóki nie ma stuprocentowej twierdzenia, że, że był zamach, to ja tego nie powiem, bo są mądrzejsi ode mnie i sobie bardzo cenię. A poza tym ubolewam nad tym i nawet, że o tym rozmawiamy. Dlaczego? Dlatego, że niefortunne jest co innego w tej sprawie. Że sprawa zamachu smoleńskiego niezwykle politycznie i rodzinnie dzieli, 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 dzieli Polaków, dzieli, dzieli Polaków i to pana pytanie, dzieli Polaków i w takiej sytuacji instynkt mi mówi, że powinno się unikać kwestii i nieszczęściem jest dużym, że to się odbyło w taki sposób, że opozycja wyjęła karty i że to przeszło głosami tylko naszymi.
A pan mówi o sprawa zamachu smoleńskiego. Ale pan mówi o dzieleniu Polaków.
To nie jest dobre. Tak.
To w takim razie jady, jady.
Katastrofa podzieliła naród, no.
Panie pośle, ale proszę mi pozwolić tylko to zdanie dokończyć.
Tak.
Jadwiga Gosiewska, Beata Gosiewska, inne osoby też obwija, obwiniają Antoniego Macierewicza o to, że wyjaśnienie katastrofy smoleńskiej to była trampolina dla jego ka- kariery politycznej i to on podzielił rodziny, on podzielił Polaków.
Wie pan, ja się nauczyłem jednej rzeczy. Oni stracili najbliższych. Oni mają moralne prawo do różnych wypowiedzi. Trzeba odróżniać nas, którzy nie stracili od nich. Natomiast mówię o tym, że jest wojna.
I smutne jest to, że takie sytuacje mają miejsce, że nie możemy jednym głosem mówić. I to jest niedobre samo w sobie. I to nieważne nawet, jaka jest obiektywna prawda, bo prawda jakaś istnieje o tych kwestiach. Natomiast powściągliwość w wydawaniu ocen i sądów to jest, proszę pana, jednak z, y, podstawowa zasada.
To w takim razie, panie pośle,
I jeżeli oni tak mówią, ja, ja się nie będę podpisywał. Dla mnie Małgorzata Wasserman jest bardzo ważną osobą, bo znałem Zbigniewa Wassermana i wielu innych tych ludzi. To prawdziwa tragedia, ale uważam co innego i najważniejsze jest dla mnie to, że w obliczu nieszczęść historia uczy, powinniśmy szukać tego, co nas łączy, a unikać tego, co nas dzieli. I dlatego tutaj źle się stało, bo to nas podzieliło.
to w takim razie, panie pośle, panie pośle, proszę to powiedzieć w takim razie swojemu koledze Antoniemu Macierewiczowi. Stawiamy kropkę. Tadeusz Cymański, poseł z klubu Prawa i Sprawiedliwości, Solidarna Polska. Dziękuję panu za rozmowę.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam, bo przed świętami się nie zobaczymy. Pogodnych, pogodnych świąt, rodzinnych świąt i dużo jedności, o czym na końcu mówiliśmy.
Przyłączam się oczywiście do tych życzeń. Jedności najbardziej chyba brakuje w Zjednoczonej Prawicy. Do widzenia państwu.
To sobie też to życzę i będę nad tym pracował.